Cześć. Jestem Marcin Gębicki, jestem trenerem futsalu, animatorem sportowym, street workerem, a przede wszystkim jestem wychowawcą młodzieży. Idziesz.
Teraz poproszę
Festyn z Mosirem na Stadionie Miejskim. Zaraz zaczynamy. Zapraszam.
Pulling the weight of emotions,
Dobra, to ci idzie.
Sweeping me up in your ocean.
Pan Marcin, który również tego typu inicjatywy promuje na różnych płaszczyznach. Ma swoje zajęcia, prowadzi swoje zajęcia na boiskach, na stawie Kultura w sobotę o godzinie chyba 12:12 się spotykają.
Pokazałem Wam mój świat, cały świat. No i teraz liczę, że zobaczymy się na treningach, na festynach, na różnych eventach, na szkoleniach, na konferencjach. Do zobaczenia. Cześć.